Witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Świętochłowic. Chciałem złożyć oświadczenie w imieniu Klubu Radnych Ruchu Ślązaków oraz radnych niezależnych, którzy 28 grudnia w sobotę podjęli decyzję o tym, by wystąpić z Górnośląskiego Związku Metropolitalnego. Decyzję o tym podjęliśmy wcześniej, natomiast podjęta decyzja ma u nas pełne przemyślenie, ma uzasadnienie i jesteśmy przekonani, że w przyszłości będzie racja po naszej stronie. Na ostatniej sesji wiele emocji właśnie wzbudzał ten punkt. Proszę Państwa, myśmy podjęli tą decyzję, oczekując jeszcze na opinię z klubu Platformy Obywatelskiej, klubu parlamentarnego. Ta opinia zostanie na końcu dzisiejszego spotkania z Państwem odczytana. Natomiast chciałbym zasugerować i wskazać pewne nasze spostrzeżenia, które nie godziły się z tym, by dalej być uczestnikiem Górnośląskiego Związku Metropolitalnego. W statutowych zapisach jest wiele punktów, które pokrywają się z działalnością instytucji działających na terenie Górnośląskiej Aglomeracji. Proszę Państwa, weźmy zapis punktu dotyczący spraw związanych z bezrobociem. Sytuacja jest tak poukładana, że bezrobocie ma swój wydźwięk i swoją oprawę doskonale zareżyserowaną w pracach Powiatowego Urzędu Pracy, w pracach Wojewódzkiego Urzędu Pracy, a także na terenie Świętochłowic bardzo prężnie działa CIS, Centrum Integracji Społecznej. Te to instytucje odpowiadają w pełni za działalność i za bezpieczeństwo dla naszych bezrobotnych. Pomijam fakt, że w Świętochłowicach jest około 17% ludzi bezrobotnych, średnia śląska wynosi 11%. Proszę Państwa, powielanie tych samych zadań, które wykonują instytucje państwowe, które mają do tego instrumenty prawne, które mają do tego pieniądze i ludzi, i logistykę, nie ma sensu. Wojewódzki Urząd Pracy w ostatnim czasie monitoruje regionalny rynek pracy, monitoruje zawody deficytowe i nadwyżkowe, ma listę zawodów refundowanych oraz prowadzi analizę sytuacji na wojewódzkim rynku pracy. Nie chciałbym przedłużać tego problemu, bo istnieją również inne, które budzą nasze zaniepokojenie. A mianowicie wielkim sukcesem okazuje się być przeprowadzanie przetargów. Przeprowadzanie przetargów w ramach GZM-u nie jest nawet zapisane w punktach statutowych. Jest to zwykłe działanie, które może również się odbywać bez istnienia tej instytucji.
Stąd też wydaje się, że fiaskiem zakończył się przetarg na czyszczenie i odśnieżanie dróg DTS-ki. To za sprawą Rudy Śląskiej, która wystąpiła z tego przetargu. Proszę Państwa, bardzo dużo emocji jest podnoszonych podczas sesji i podczas obrad, ale musimy zdać sobie z tego sprawę, że te emocje budzą się w momencie, kiedy coś nie tak jest w działalności danej instytucji. Nazywanie pani prezydent Rudy Śląskiej chimeryczną osobą, wydaje mi się, było nie na miejscu. Ale proszę Państwa, idźmy dalej. Mamy następujące inne problemy. Są sytuacje, kiedy przedstawia się nam, że będzie prowadzony na terenie Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego program utylizacji śmieci. Bardzo mocno skrytykowane spalarnie zostały zastąpione nowym pomysłem przez przewodniczącego Górnośląskiego Związku Metropolitalnego, a mianowicie pomysłem związanym z biologicznymi i odnawialnymi sytuacjami wytwarzania gazu. Proszę Państwa, w listopadzie ubiegłego roku, myślę tu o roku 2012, czyli z nadmiarem przeszło rok temu, zapowiadana była inwestycja w związku z wytwarzaniem gazów bioodnawialnych. Ta inwestycja na dzień dzisiejszy w ogóle nie ruszyła, jest w powijakach. Dużym problemem w statucie GZM-u jest również to, że nie uzyskano żadnych porozumień gminnych, czy to na zasadzie wspólnego programu dotyczącego urbanistyki, architektury i gospodarki przestrzennej, a także innych spraw związanych z przekazaniem dróg do zarządzania, bo to w wiadomy sposób łączyłoby się z koniecznością finansowania przez gminy. I tu problem jest trudny do rozwiązywania. Proszę Państwa, to nie jest tak, że ktoś chce sobie komuś zrobić na złość. To jest tak, że trzeba widzieć racjonalne przesłanki do funkcjonowania tego organizmu. W ostatnim czasie zauważyliśmy to, że jest to podmiot martwy. On nie spełnia swojej roli. On nie może tak dalej funkcjonować. Jeżeli w najbliższym czasie mieliśmy do przeprowadzenia jakieś inwestycje metropolitalne, to one nie doszły do skutku. Nie będę się w tej chwili wypowiadał na temat środków unijnych, bo to jest ogromny, duży temat i myślę, że kiedyś na posiedzeniu sesji Rady Miejskiej w Świętochłowicach ten temat zostanie poruszony, jak także temat związany z odpadami ściekowymi, gdzie również osoby zainteresowane nie posuwają spraw do przodu.
Proszę Państwa, gdybyśmy mieli jakiekolwiek wątpliwości, ale myśmy nie mieli, nie podejmowalibyśmy tej decyzji. Natomiast chcę przeczytać tu Państwu krótko i przypomnieć opinię, która została podczas sesji odczytana. Właśnie opinię tego Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej. 6 lat istnienia GZM pozwoliło na ocenę jego funkcjonowania. Niestety związek nie spełnił pokładanych w nim oczekiwań. Platforma rozwiązywania problemów metropolitalnych nie sprawdziła się ze względu na ograniczenia prawne dotyczące m.in. specyfiki i struktury aglomeracji. Na minusy GZM-u wskazano m.in. brak stabilnego źródła dochodów, sposobu wyboru władzy, brak możliwości współpracy z innymi jednostkami samorządowymi innych szczebli, brak prowadzenia inwestycji o znaczeniu metropolitalnym, a te problemy wynikają z braku silnego miasta centralnego. Proszę Państwa, jest to jakby puenta tych naszych przemyśleń, tych naszych decyzji. Decyzji, które doprowadziły do tego, że występując z tego Związku Metropolitalnego, mamy nadzieję, że w przyszłości, bo niestety znowu tutaj wychodzi ułomność zapisów statutowych i dlatego w przyszłości dopiero będziemy mogli liczyć na to, że nie będziemy dotować tej instytucji i nie będziemy musieli korzystać z źle zaplanowanych inwestycji, które praktycznie nie istnieją. Proszę Państwa, nie będę się już wypowiadał na temat wyjazdów promocyjnych, na temat tego, jakie to przyniosło efekty. Nie myślę tu tylko o wyjazdach, które są związane z działalnością GZM-u, ale w ogóle o wyjazdach zagranicznych i podpisywanych umowach. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.